Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku zrobimy pyszną pastę z makreli. Do jej zrobienia będziemy potrzebować makrele oczywiście, 3 jajka, które gotujemy na twardo, jedną cebulę średniej wielkości, majonez, musztardę, ja mam sarepską, sól i pieprz. Jajka już się nam gotują na twardo. I teraz się zajmiemy makrelą. Musimy ją oczyścić, pozbyć się wszelkich niedoskonałości, ości. I tu będę już przerzucał czystą makrelę.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed,
Makrelę wstępnie mamy oczyszczoną. Dodajemy teraz do niej dwie łyżki majonezu. I teraz możemy ją wymieszać z majonezem. I przez majonez ona łatwiej nam będzie pozbyć się teraz jeszcze tych ości, których się nie pozbyliśmy wcześniej. Bo zawsze coś zostanie. Także teraz mieszamy dobrze i pozbywamy się jeszcze tego, co nam tutaj nie pasuje. O. No, prawie czyste jest. Czysta pasta. Dobra. Co następnie? Następnie kroję cebulę w kosteczkę drobną i będziemy dodawać cebulę.
Every life has a mystery. What is the sacred question? Every question.
Dodajemy cebulę. I zaraz kroimy jajeczka w kostkę. Ok, jajka ugotowane na twardo obieramy i kroimy w kosteczkę.
Will you tell me? Will you tell me? Will you tell me? Tell me, tell me, tell me nothing. So don't you cry, little boy, don't you cry.
I dodajemy do tego teraz łyżkę musztardy i sól i pieprz. Trochę soli. I wszystko dokładnie mieszamy.
'Cause there is Nothing to fear, yes, 'cause nothing after all is not.
I nasza pasta z makreli jest już gotowa, także skosztujemy. Pycha. Naprawdę bardzo dobra. Szybka. Naprawdę dobra, także polecam. Dobra, nie będę wam tutaj smaka już robił, także naprawdę polecam. Pod filmem będzie przepis i składniki na tą pastę z makreli. Serwus!